Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale WavePC. Znowu zaczynamy tak inaczej trochę, to oznacza kolejny dzień z życia serwisanta. Dzisiaj będzie krócej niż ostatnio, natomiast mam dla Was jeden przypadek taki dosyć ciekawy do opowiedzenia i jeden niekomputer do pokazania, także oglądajcie. A zaczynamy sobie tak zupełnie lightowo od stacjonarki klienta. Komputer, jak widzicie, rozebrany. Jest to komputer, który trafił do nas na zdiagnozowanie, bo on miał problemy z działaniem oraz na modernizację. Przy czym modernizacja to jest tak bardzo, bardzo delikatnie powiedziane, bo klient miał tu dość wysoki budżet 6,5 tysiąca, a ponieważ nie trzeba było kupować wszystkich podzespołów, bo na przykład obudowa zostaje, zasilacz, porządna konstrukcja Be Quieta też zostaje, karta graficzna zostaje, nie, nie zostaje, sorry, karta graficzna też będzie wymieniana. No to można tutaj było wymienić tak naprawdę większość podzespołów i klient przechodzi, jak sami widzicie, z platformy AMD na platformę Intela, z 1080 na RTX 3060. Będą dwa dyski M2, są oba dyski ADATY i piątka 11600 KF zamiast Ryzena 2600. Nie wiem, na ile to jest dobrze widoczne, nie chcę zmieniać w trakcie nagrywania ekspozycji. Wciąż to jest dobry sprzęt, więc myślę, że klient bez problemu będzie w stanie go sprzedać. Natomiast no jednak przeskok na RTX 3060 z GTX 1080, tak samo na Intela 11 generacji, będzie odczuwalny, jak chodzi właśnie o wzrost wydajności. Tu Wam jeszcze jedną rzecz pokażę, o której ostatnio zapomniałem. Słuchajcie, dorobiliśmy sobie takie oświetlenie nad wszystkimi blatami roboczymi w postaci takich niewielkich pasków LEDowych w listwie. I one tutaj bardzo ładnie nam te stanowiska pracy oświetlają. Plus dodatkowo oczywiście halogeny tamte, takie jak tamte, takie dużo mocniejsze, więc pracuje się dużo przyjemniej. A tutaj przy okazji, jak widzicie, jest dosłownie rozryta płyta główna, ponieważ nasz aktualny praktykant Janek wczoraj zaczynał swoje pierwsze lekcje lutowania. Za dużo nie porobił, bo najpierw troszeczkę nam zeszło na teorię, ale już tam jakąś cewkę sobie gdzieś tam wylutował. Tutaj zresztą nawet widzicie, także mamy trochę takich sprzętów, które z jednej strony to są płyty dawcy, zarówno stacjonarek, jak i od laptopów, a z drugiej strony właśnie można sobie poćwiczyć lutowanie, bo wierzcie mi albo nie, ale nauka trzymania kolby, zarówno od lutownicy, gdzie mamy grot, jak i hot aira, czy praca z mikroskopem, jeżeli ktoś wcześniej tego nie robił, to nie jest tak hop siup, bo tutaj trzeba się jednak nauczyć tego trzymać.
Tak żeby się nie oparzyć, koordynować te ruchy pod mikroskopem i praktykanci mają ku temu tutaj okazję. A przy okazji odnośnie lutowania, to z Komputronikiem w współpracy oczywiście ze sklepem będzie powstawał taki mały cykl poradników dla początkujących. Też będzie teoria, potem będę Wam pokazywał, jak to wykonać wszystko manualnie, także śledźcie koniecznie kanał. Filmy będą ukazywały się w nieregularnych odstępach, dlatego koniecznie subskrybujcie, bo nie wiem, czy to będzie co tydzień, czy raz na 2 tygodnie. Postaram się, żeby przynajmniej 2 odcinki jeszcze były w tym miesiącu, a reszta pewnie w grudniu. No a teraz nasz bohater, moi drodzy. Nie, nie jest to ta płyta główna ASRocka H110 Pro BTC+, chociaż pewnie też Was to interesuje, bo to klasyczna płyta dość popularna z koparki. Jest nią procesor i7 7700K. Procesor trafił do nas, żeby go złożyć, ponieważ poprzedni właściciel na fali chyba takiej popularności przez niektóre filmy na YouTube Delidu, czyli zdejmowania IHS-a z procesora, no również taki delid gdzieś tam wykonał, czy dał do wykonania, to już jest nieistotne. No ale teraz przychodzi do sprzedaży procesora, no i co zrobić z takim procesorem, który jest w dwóch częściach? Procesor trafił więc do nas, żeby z powrotem go przywrócić do stanu fabrycznego. Nałożyliśmy tutaj pastę termoprzewodzącą dobrej jakości, bo Thermal Grizzly. W drugą stronę strzykawka, tak, wiem, sorry, o, jest. I przykleiliśmy IHS do procesora. On w tej chwili jeszcze sobie, nie chcę go całkowicie niszczyć, w sensie tykać, ale już tutaj jest sklejony, natomiast to jeszcze musi dokładnie wyschnąć. Płyta główna to jest taki trup. Ona jest tutaj tylko i wyłącznie po to, żeby można było ładnie wypozycjonować ten IHS i to docisnąć. I tak sobie to po prostu wystyga, no i jeszcze przynajmniej do jutra i sklejamy go takim cudem. To jest, słuchajcie, silikon. Nie chcę za bardzo się aparat skupić. No, może z takiej odległości. Silikon K2. O, tak, będzie trochę lepiej, może będzie trochę lepiej. I to jest de facto do silników samochodowych. On pracuje, czy może pracować w bardzo wysokiej temperaturze, nawet 350 stopni i więcej, bo takie na ogół silikony, no tam 100 kilkadziesiąt stopni max. Więc tutaj mamy ogromny zapas temperaturowy. Mało tego, taki silikon jest odporny również na różnego rodzaju chemię, więc bez problemu będzie można na przykład w przyszłości oczywiście taki procesor normalnie, legalnie sobie czyścić izopropanolem i nam ten IHS nie powinien odpaść. Minus jest taki, że do pełnego związania 24 godziny ten silikon potrzebuje.
A wiecie, jak to było z tymi delidami, nie? Nikomu to do życia tak naprawdę niepotrzebne, poza jakąś tam wąską garstką użytkowników, którzy chcieli kręcić na maksa swoje procesory. No ale że jak to często bywa, w sieci poszła gdzieś tam fama o delidy, róbmy delidy, będziemy sobie IHS-y ściągali, no to ludzie się rzucili po prostu totalnie bezmyślnie tak naprawdę po to, żeby ściągać IHS-y z procesorów, żeby do zwykłego, często domowego użytkowania, również gamingowego, obniżyć nieco temperaturę procesorów. Czasami oczywiście, jeżeli akurat trafiliśmy na procesor z bardzo słabą pasą termoprzewodzącą, z tak zwanym glutem pod IHS-em, to temperatury potrafiły być dość wysokie, natomiast one wciąż gdzieś tam mieściły się w dopuszczalnych granicach i tak naprawdę zwykły użytkownik w mojej ocenie, jeżeli już coś takiego robił, to robił to totalnie bez sensu, bo potem jest właśnie taki problem na przykład właśnie przy odsprzedaży. Lepiej tego po prostu nie ruszać, jeżeli nie jesteśmy jakimiś, nie wiem, zakręconymi na punkcie podkręcania użytkownikami, albo jeżeli faktycznie nasz procesor się nie przegrzewa. Grzać a przegrzewać to są dwie różne sprawy. A teraz lecimy do, w zasadzie chyba Wam nawet dwa komputery pokażę, bo to są dosyć ciekawe przypadki komputerów, gdzie jedna usterka powoduje kolejne i namnaża nam niepotrzebnie zupełnie bardzo często koszty. Pierwszy komputer to gamingowy Asus ROG, dokładnie GL553V. Komputer trafił do nas szybko, na szczęście. Podczas użytkowania, tutaj tak naprawdę z tego co kojarzę, córka klientki, która przyniosła komputer, usłyszała hałas. Był dość duży hałas, no więc klienci tutaj komputer wyłączyli i przynieśli do serwisu. Tak, on nie ma trzech klawiszy, ale klawisze gdzieś tam podobno w domu zostały. Moja wstępna diagnoza okazała się słuszna, o dziwo. A co się stało? Jedną z ważniejszych rzeczy przy przyjmowaniu komputerów do serwisów, nieważne czy to są stacjonarki, czy właśnie laptopy, to są jego wstępne oględziny. Wstępne oględziny po to, żeby sprawdzić, czy nie ma na przykład uszkodzeń matrycy jakichś fizycznych, typu zadrapania, czy sama matryca jest ok, czy obudowa nie jest gdzieś tam porysowana, czy nie ma braków w tej obudowie, po to, żeby potem przede wszystkim uniknąć sytuacji, w których klient nas będzie na przykład oskarżał o to, że coś mu tam zrobiliśmy. Jeżeli coś takiego wychwycimy zaraz przy przyjęciu, od razu sobie to notujemy na zgłoszeniu do serwisu i sprawa pozostaje czysta. Zwracamy również uwagi na takie elementy jak na przykład brakujące śrubki, bo często komputery przychodzą z brakującymi śrubkami, albo co robimy przy każdym laptopie, otwieramy go kilkakrotnie po to, żeby sprawdzić, czy obudowa się nie rozchodzi. Nawet najmniejsze pojawianie się szczeliny tutaj, najmniejsze, to jest 99,9%, że uszkodzone są gwinty. Bardzo często są to gwinty palm restu, czasami dolnej obudowy, to jest różnie rozwiązywane, do których mocowana jest klapa matrycy. Tutaj na tych zawiasach są naprawdę duże siły. Jeżeli pojawiają nam się luzy, to bardzo szybko dochodzi do uszkodzeń mosiężnych gwintów, a w zasadzie mocowań tych mosiężnych gwintów, bo one są po prostu zalane czy wlane w taki plastik. Podobnie było w tym przypadku. W momencie, kiedy otwieraliśmy ten komputer, już było widać rozwarstwiającą się obudowę. To nie były wielkie odległości, ale było to widoczne. To od razu zwiastowało uszkodzenie gwintów. A skąd ten hałas? No, sprawa była prosta. Okazało się, co zresztą też słusznie przypuszczałem, że element po prostu od tego gwintu, od mocowania wpadł do wentylatora. Tu jest od razu radiator od układu chłodzenia, pod spodem jest wentylator i po prostu ten element się przedostał do wentylatora, blokując go. Klienci komputer wyłączyli, więc komputer trafił do nas szybko do serwisu. Wyczyściliśmy cały układ chłodzenia, odblokowaliśmy wentylator, który na szczęście nie zdążył się uszkodzić, bo do takiego uszkodzenia też mogło dojść. Naprawiliśmy w miarę możliwości gwint i komputer dalej jest sprawny, nie przegrzewa się, nic nie hałasuje. Po testach normalnie można go odbierać. Gdyby nie było zareagowane na czas, gdyby komputer dalej był użytkowany, to zacznijmy od tego, że wentylator był zablokowany i komputer się przegrzewał. To oczywiście mogło doprowadzić do uszkodzenia nawet procesora czy karty graficznej, zwłaszcza tak mocnych podzespołów jak w tym komputerze, a z drugiej strony mogło doprowadzić do fizycznego uszkodzenia wentylatora, bo po prostu w środek wpadł kawałek plastiku. Ale co się dzieje, jeżeli na czas nie zareagujemy, nawet w przypadku takich głupich zawiasów, gdzie tam delikatnie ta obudowa się rozwarstwia. Ten stary Samsung 270S z kolei jest doskonałym przykładem tego, jak nie należy postępować w przypadku awarii komputerów. Mianowicie chodzi o ich lekceważenie, nawet stosunkowo prostych tak naprawdę, bo bardzo mocno mnożą nam się potem koszty naprawy. Zaczęło się oczywiście, podobnie jak w przypadku tamtego Asusa, od jakichś tam szczelin pojawiających się i tak dalej, i tak dalej. Komputer po prostu zaczyna łapać luzy. On jest w tej chwili już skręcony, bo nie byliśmy pewni, czy będziemy go naprawiali, czy klient będzie chciał go naprawiać. Natomiast ostatecznie go naprawiamy, jednak koszty naprawy tego laptopa będą grube. Z tego powodu, że uszkodzony zawias doprowadził do urwania dosłownie jednego z elementów mocujących nam tak naprawdę matrycę do klapy. To widzicie, tu wszystko lata.
Z drugiej strony, ponieważ tu już to było uszkodzone, to większa siła poszła na kolejny lewy zawias i tutaj też już zaczęło to pękać. Doszło do uszkodzenia ramki matrycy, stąd ona tutaj i tutaj jest posklejana, bo ona jest po prostu popękana. Oczywiście uszkodzony zawias doprowadził do całkowitego rozwalenia klapy matrycy. Ona nie tylko jest popękana, stąd tutaj również ta taśma, ale wszystkie gwinty są wyrwane. Nie jesteśmy w stanie. Tutaj mamy trzy śrubki i my nie jesteśmy w stanie naprawić ich wszystkich trzech tak, żeby to faktycznie trzymało, bo są za duże siły, to tworzywo, nawet jak my to robimy też właśnie plastikiem, gdzieś tam kleimy, traci nieco swoje właściwości, robi się bardziej kruche, no i w końcu się rozwali. Jeden gwint ok, dwa, a już lepiej wymieniać, 3 na 3, to nie ma opcji, to nie będzie po prostu działało. No oczywiście to dalej nie koniec przygód, bo skoro tutaj to wszystko latało, no to zaczęło nam rozwalać również w tym przypadku palm rest. Tu jest taki sam od demontażu. Zaraz sobie go rozwarstwimy, bo on chyba skręcony w żaden sposób nie jest, ponieważ podobnie jak w tym, bo to jest dokładnie tego samego modelu, gwinty są również w palmreście, tutaj są przykręcane zawiasy. No i tak samo jak tutaj, też wszystko jest wyrwane, powinno w miarę skupić. I tak samo dokładnie stało się na tym drugim palmreście. Od małego luzu, czasami nawet słabo widocznego, poprzez większy luz, aż do takich uszkodzeń. W efekcie zamiast wymiany jednego elementu mamy do wymiany mocowania matrycy, bo w tym modelu są osobno takie listwy na bokach, klapa, ramka, może da się jeszcze uratować, natomiast no, dobrze by było, jakby była jednak wymieniona, żeby to wyglądało, miało ręce i nogi, była dobrze spasowana do nowej klapy. No i palm rest też do wymiany. Koszty, koszty, jeszcze raz koszty przez po prostu nieuwagę i zwlekanie, a potem jest płacz. Moi drodzy, ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę, cześć, hej i do zobaczenia w następnych filmach.